Czym różnią się końcówki kablowe produkowane w Europie od tych produkowanych w Azji? Oto porównanie. Po lewej stronie widzisz tulejkę izolowaną innego producenta, która pochodzi z rynku azjatyckiego. Po prawej stronie znajduje się tulejka izolowana marki ZOLLER+FRÖHLICH, wyprodukowana w Europie. Wejdźmy w głąb każdej z nich. Tulejka izolowana wyprodukowana w Azji wewnątrz ma ostre krawędzie. Tulejka izolowana ZOLLER+FRÖHLICH w środku ma zaokrąglone krawędzie. Co to oznacza w praktyce? Zobaczmy. Najpierw przygotujmy przewody. Zrobimy to przy użyciu automatycznych szczypiec Rennsteig. Przejdźmy do nałożenia pasujących do przygotowanych wcześniej przewodów tulejek izolowanych. Nałożenie tulejki izolowanej ZOLLER+FRÖHLICH na odizolowany przewód przebiega bezproblemowo. W przypadku końcówki azjatyckiej nałożenie jej na przewód jest trudniejsze. Żyły zahaczają o odstające wewnątrz krańce, przez co powstaje niechciany efekt miotełki. Różnice w jakości produkcyjnej widać także na przykładzie końcówek kablowych nieizolowanych. Konstrukcja tulejki izolowanej ZOLLER+FRÖHLICH sprawia, że narzędzia, stemple w aplikatorach czy matryce zużywają się w znacznie mniejszym stopniu. Wybieraj szczęśliwe końcówki ZOLLER+FRÖHLICH. Zapytaj o izolowane i nieizolowane końcówki kablowe w Wire Solutions. Napisz lub zadzwoń.